And they could never tear us apart.
Plus G S M. Jutro zaczyna się dziś.
Teraz do Complete siedem Blendamed dodała zioła. I tak powstała Complete siedem plus Herbal. Dla pełnej ochrony zębów z dodatkową ochroną dziąseł. Ziołowa Blendamed Complete siedem. A ty, czy masz zęby i dziąsła zdrowe na siódemkę?
Witamy Cię w krainie Frutiny. Znajdziesz tu wszystkie skarby wsi, które kryje w sobie Nestle Frutina. Spróbuj chrupiących płatków z pełnego ziarna pszenicy z kawałkami pysznych polskich jabłek i słodkimi rodzynkami. Mmm, tak smakuje tylko Nestle Frutina. Nestle Frutina. Zasmakuj w skarbach wsi.